Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj uważnie, bo to może dotyczyć właśnie ciebie albo kogoś bardzo bliskiego. ZUS wprowadza nowe podwyżki emerytur, a największymi beneficjentami mają być najstarsi emeryci. Nie mówimy tu o symbolicznych kilku złotych, ale o realnych różnicach, które dla wielu seniorów mogą oznaczać spokojniejszy miesiąc, łatwiejsze opłacenie rachunków albo większe poczucie bezpieczeństwa. Dlaczego akurat teraz? Dlaczego to osoby, które przeszły na emeryturę najwcześniej, mają dostać więcej? I co z tymi, którzy pobierają świadczenie od kilku czy kilkunastu lat, czy oni też mogą liczyć na wyższe pieniądze z ZUS? Wokół tych zmian narosło wiele plotek i półprawd, dlatego w tym materiale oddzielimy fakty od emocji i pokażemy, co naprawdę się zmienia. Bez urzędowego żargonu, bez niepotrzebnych obietnic. Tylko konkretne informacje, proste przykłady i jasne odpowiedzi na pytania, które zadają sobie dziś tysiące emerytów w całej Polsce. Dowiesz się, od kiedy nowe podwyżki wchodzą w życie, jak ZUS liczy świadczenia i kto faktycznie może spodziewać się największego wzrostu emerytury. Jeśli chcesz wiedzieć, jak te zmiany mogą wpłynąć na Twoje pieniądze i dlaczego warto je zrozumieć teraz, a nie później, zostań z nami do końca. A jeśli cenisz takie jasno podane informacje, zostaw łapkę w górę, znak kciuka w górę i pokaż, że ten temat jest naprawdę ważny. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymajmy się na chwilę i spójrzmy na to, co tak naprawdę dzieje się dziś z emeryturami w Polsce. Dla wielu seniorów emerytura to nie jest abstrakcyjna liczba w tabeli ZUS, ale realne pieniądze, od których zależy codzienne życie. To rachunki za prąd i gaz, to leki wykupowane co miesiąc w aptece, to decyzja, czy można pozwolić sobie na wizytę u wnuków albo drobne przyjemności, które jeszcze kilka lat temu były czymś normalnym. Dlatego każda informacja o podwyżkach emerytur budzi ogromne emocje, nadzieję, ale też niepewność. Zwłaszcza teraz, gdy ZUS zapowiada zmiany, które jak się okazuje mogą najbardziej przysłużyć się najstarszym emerytom. W ostatnich miesiącach do ZUS napływały tysiące zapytań. Emeryci pytali wprost, czy dostanę więcej pieniędzy, kiedy to nastąpi i czy muszę składać jakieś wnioski. Wiele osób słyszało o nowych przeliczeniach, o wyrównaniach, o zmianach zasad, ale niewielu naprawdę rozumiało, o co w tym wszystkim chodzi. I właśnie dlatego tak ważne jest, żeby wreszcie spokojnie, bez pośpiechu i bez urzędowego języka wyjaśnić, co kryje się za hasłem nowe podwyżki emerytur z ZUS i dlaczego mówi się, że to najstarsi emeryci mogą zyskać najwięcej. Zacznijmy od podstaw, bo bez nich trudno zrozumieć sens tych zmian. Przez wiele lat system emerytalny w Polsce działał w taki sposób, że osoby, które przechodziły na emeryturę dawno temu, często miały dziś znacznie niższe świadczenia niż ci, którzy kończyli aktywność zawodową później.
Nie zawsze wynikało to z krótszego stażu pracy czy niższych zarobków. Bardzo często decydowały o tym stare zasady wyliczania emerytur, inne wskaźniki, inne przeliczniki i realia gospodarcze sprzed kilkunastu albo nawet kilkudziesięciu lat. Efekt był taki, że najstarsi emeryci, którzy przez całe życie ciężko pracowali, dziś znajdowali się w najtrudniejszej sytuacji finansowej. ZUS przez długi czas tłumaczył, że obowiązujące przepisy nie pozwalają na masowe i automatyczne wyrównania. Jednak presja społeczna rosła, a temat nierówności emerytalnych coraz częściej pojawiał się w mediach i debatach publicznych. W końcu zapadły decyzje, które dziś określa się jako nowe podwyżki emerytur. I choć nie jest to jedna prosta zmiana, to w praktyce może ona oznaczać realny wzrost świadczeń właśnie dla tych osób, które pobierają emerytury od najdłuższego czasu. Kluczowe jest tu pojęcie przeliczenia emerytury. Dla wielu seniorów brzmi ono skomplikowanie i niepokojąco, ale w rzeczywistości chodzi o sprawdzenie, czy świadczenie zostało wyliczone w sposób, który dziś nadal jest sprawiedliwy. W przeszłości do obliczeń brano inne dane, inne lata pracy i inne wskaźniki. Dziś ZUS ma możliwość uwzględnienia nowych zasad, które w wielu przypadkach działają na korzyść najstarszych emerytów. To właśnie dlatego mówi się, że to oni mogą otrzymać największe podwyżki. Warto jednak jasno powiedzieć jedno: nie każdy emeryt dostanie tyle samo i nie każdy zauważy ogromną różnicę od razu. Wysokość podwyżki zależy od wielu czynników, takich jak rok przejścia na emeryturę, długość stażu pracy, wysokość składek oraz sposób, w jaki świadczenie było pierwotnie obliczone. Ale to, co łączy wielu seniorów, to fakt, że nawet kilkadziesiąt czy kilkaset złotych więcej miesięcznie może znacząco poprawić komfort życia. Dla osoby młodszej może to być niewielka kwota, ale dla emeryta to często pieniądze, które decydują o podstawowych potrzebach. W rozmowach z emerytami bardzo często pojawia się pytanie, od kiedy te podwyżki będą obowiązywać. To zrozumiałe, bo każdy chce wiedzieć, kiedy realnie zobaczy więcej pieniędzy na swoim koncie. ZUS zapowiada, że zmiany są wprowadzane stopniowo, a w niektórych przypadkach podwyżki mogą obejmować także wyrównania za wcześniejsze miesiące. To właśnie ten element budzi największe emocje, bo możliwość otrzymania jednorazowego wyrównania działa na wyobraźnię i daje nadzieję na finansowy oddech. Równie ważne jest pytanie, czy trzeba składać wniosek. Wielu seniorów obawia się formalności, długich kolejek i skomplikowanych dokumentów. Dobra wiadomość jest taka, że część podwyżek ZUS wprowadza automatycznie, bez konieczności podejmowania dodatkowych działań. Jednak są też sytuacje, w których złożenie wniosku może być konieczne lub po prostu opłacalne. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, w jakiej grupie się znajdujemy i czy warto zainteresować się ponownym przeliczeniem emerytury.
Nie można też pominąć kwestii waloryzacji, bo to ona od lat była głównym mechanizmem podnoszenia emerytur. Problem polega na tym, że waloryzacja procentowa często bardziej premiowała osoby z wyższymi świadczeniami, a najstarsi emeryci, pobierający niskie kwoty, nadal pozostawali w trudnej sytuacji. Nowe rozwiązania mają częściowo naprawić tę nierównowagę i sprawić, że wzrost emerytur będzie bardziej odczuwalny właśnie dla tych, którzy do tej pory byli na końcu tej finansowej kolejki. Wielu seniorów mówi wprost, nie chodzi o luksusy, chodzi o godność. Chodzi o to, żeby po całym życiu pracy nie trzeba było liczyć każdego grosza i martwić się, czy starczy do końca miesiąca. Nowe podwyżki emerytur z ZUS są odpowiedzią na te obawy, choć oczywiście nie rozwiązują wszystkich problemów systemu. To raczej krok w dobrą stronę niż ostateczne rozwiązanie. Trzeba też uczciwie powiedzieć, że wokół tego tematu narosło wiele mitów. Niektórzy twierdzą, że wszyscy emeryci dostaną ogromne podwyżki, inni straszą, że to tylko chwilowe zmiany, które niczego nie poprawią. Prawda, jak zwykle, leży pośrodku. Dla jednych będzie to realna i zauważalna poprawa, dla innych mniejszy wzrost, ale wciąż istotny. Najważniejsze jest to, że po raz pierwszy od dawna najstarsi emeryci znaleźli się w centrum uwagi, a ich sytuacja finansowa została potraktowana jako realny problem do rozwiązania. W codziennych rozmowach coraz częściej słychać pytania, czy warto iść do ZUS, czy warto pytać, czy warto składać wniosek. Odpowiedź w wielu przypadkach brzmi: tak, warto się zainteresować. Nawet jeśli ostatecznie okaże się, że podwyżka nie będzie wysoka, sama wiedza daje poczucie kontroli i bezpieczeństwa. A dla wielu seniorów to właśnie brak informacji jest największym źródłem stresu. Nie bez znaczenia jest też fakt, że społeczeństwo się starzeje, a temat emerytur będzie coraz ważniejszy. Dzisiejsze decyzje i zmiany w systemie wpływają nie tylko na obecnych emerytów, ale także na przyszłe pokolenia. To, co dziś dzieje się w ZUS, jest sygnałem, że system próbuje dostosować się do realiów i naprawić błędy z przeszłości. Warto więc patrzeć na nowe podwyżki emerytur nie tylko przez pryzmat własnego portfela, ale także jako element większej zmiany. Zmiany, która ma przywrócić poczucie sprawiedliwości i docenić tych, którzy przez dziesięciolecia budowali gospodarkę, płacili składki i dziś zasługują na spokojną starość. Na koniec tej części trzeba jasno podkreślić jedno: wiedza to podstawa. Im więcej wiemy o zasadach, przeliczeniach i możliwościach, tym mniejsze ryzyko, że coś nas zaskoczy albo ominie. Nowe podwyżki emerytur z ZUS to temat, który wymaga uwagi, ale też spokojnego podejścia. Bez paniki, bez fałszywych obietnic, za to z realnym spojrzeniem na fakty.
Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że temat emerytur naprawdę Cię interesuje. W kolejnych minutach warto przyjrzeć się jeszcze dokładniej, jakie grupy emerytów mogą zyskać najwięcej, jak przygotować się do kontaktu z ZUS i na co zwrócić szczególną uwagę, żeby nie stracić tego, co może nam się należeć. Bo choć system bywa skomplikowany, to w centrum zawsze powinien być człowiek i jego bezpieczeństwo finansowe. Patrząc głębiej na to, kto dokładnie może najbardziej skorzystać na nowych podwyżkach emerytur z ZUS, coraz wyraźniej widać, że kluczową rolę odgrywa moment przejścia na emeryturę. Osoby, które kończyły aktywność zawodową wiele lat temu, często były obejmowane zupełnie innymi zasadami niż te, które obowiązują dziś. W praktyce oznaczało to niższe podstawy obliczeń, mniej korzystne wskaźniki i brak mechanizmów korygujących, które pojawiły się dopiero później. Dziś ZUS przyznaje, że te różnice są widoczne i że to właśnie one sprawiły, iż najstarsi emeryci znaleźli się w najtrudniejszym położeniu finansowym. Wielu seniorów wspomina moment przejścia na emeryturę jako czas ulgi, ale też niepewności. Ówczesne decyzje często podejmowane były bez pełnej wiedzy, bez doradców i bez dostępu do jasnych informacji. Nikt wtedy nie mówił, że za kilkanaście lat różnice między emeryturami mogą być aż tak duże. Dlatego obecne zmiany mają dla wielu osób wymiar nie tylko finansowy, ale także symboliczny. To sygnał, że państwo zauważa problem i próbuje go, choć częściowo, naprawić. Coraz częściej pojawia się też pytanie o sprawiedliwość międzypokoleniową. Młodsi emeryci czasem obawiają się, że nowe podwyżki dla najstarszych odbędą się ich kosztem. ZUS uspokaja, że mechanizmy te nie polegają na zabieraniu pieniędzy jednej grupie i przekazywaniu ich innej. Chodzi raczej o korektę historycznych nierówności i dostosowanie świadczeń do obecnych realiów. To ważne, bo budowanie napięć między emerytami nikomu nie służy, a wspólnym celem powinno być poczucie bezpieczeństwa wszystkich seniorów. Nie można też zapominać o tym, jak ogromne znaczenie ma inflacja. Dla osób aktywnych zawodowo wzrost cen jest bolesny, ale często można go zrekompensować dodatkową pracą czy zmianą źródła dochodu. Emeryci takiej możliwości zazwyczaj nie mają. Dlatego nawet niewielkie podwyżki świadczeń są dla nich kluczowe. Nowe przeliczenia i podwyżki z ZUS mają w założeniu lepiej odpowiadać na realne koszty życia, które z roku na rok rosną. W praktyce wielu seniorów zauważa, że pieniądze kończą się coraz szybciej. Rachunki, leki, wizyty lekarskie, a do tego ceny żywności, które w ostatnich latach poszybowały w górę. To wszystko sprawia, że każda dodatkowa złotówka ma znaczenie. Dlatego informacje o możliwych podwyżkach rozchodzą się tak szybko i budzą tak duże emocje. To nie jest temat teoretyczny, to codzienność milionów ludzi.
Warto też zwrócić uwagę na aspekt psychologiczny. Wielu emerytów przez lata czuło się pomijanych i zapomnianych. Mieli wrażenie, że system działa, ale niekoniecznie z myślą o nich. Nowe podwyżki emerytur z ZUS, nawet jeśli nie są rewolucją, dają poczucie, że ktoś wreszcie spojrzał na ich sytuację poważnie. A to poczucie bycia zauważonym jest często równie ważne jak same pieniądze. Nie bez znaczenia jest także rola rodziny. Dzieci i wnuki coraz częściej interesują się sytuacją finansową swoich bliskich seniorów. To oni pomagają sprawdzać informacje, umawiać wizyty w ZUS czy wypełniać dokumenty. Dzięki temu świadomość rośnie, a emeryci nie są pozostawieni sami sobie w gąszczu przepisów. Nowe zmiany mogą więc pośrednio wpłynąć na relacje rodzinne, zmniejszając stres i napięcie związane z finansami. Trzeba jednak pamiętać, że system emerytalny nadal pozostaje skomplikowany. Nie wszystkie informacje docierają do wszystkich w tym samym czasie, a różne interpretacje przepisów mogą wprowadzać zamieszanie. Dlatego tak ważne jest, aby opierać się na sprawdzonych źródłach i nie podejmować pochopnych decyzji pod wpływem plotek. ZUS, mimo wielu wad, pozostaje instytucją, do której warto się zwrócić po konkretne wyjaśnienia. Coraz więcej seniorów decyduje się też na konsultacje z doradcami emerytalnymi lub pracownikami ZUS, którzy pomagają przeanalizować indywidualną sytuację. To pokazuje, że zmienia się podejście do emerytury. Przestaje ona być biernym oczekiwaniem na przelew, a staje się obszarem, którym warto się aktywnie interesować. Nowe podwyżki są impulsem do tego, aby zadać pytania i sprawdzić, czy wszystko zostało policzone prawidłowo. W dłuższej perspektywie te zmiany mogą wpłynąć także na sposób myślenia osób, które dopiero zbliżają się do wieku emerytalnego. Widząc, jak ważny jest moment przejścia na emeryturę i jakie konsekwencje niosą decyzje sprzed lat, coraz więcej ludzi zaczyna planować swoją przyszłość bardziej świadomie. To może być jeden z pozytywnych efektów obecnych działań ZUS. Nie można też pominąć głosu samych emerytów, którzy coraz odważniej mówią o swoich potrzebach. W mediach, w rozmowach lokalnych, w organizacjach senioralnych pojawia się jasny przekaz: godna emerytura to nie przywilej, ale prawo. Nowe podwyżki są odpowiedzią na ten głos, choć oczywiście nie spełniają wszystkich oczekiwań. To raczej początek procesu niż jego zakończenie. Dla wielu osób kluczowe będzie najbliższe kilka miesięcy. To wtedy okaże się, jak zmiany zadziałają w praktyce i ilu emerytów rzeczywiście odczuje realną poprawę. Czas pokaże, czy zapowiedzi przełożą się na trwałe rozwiązania, czy będą wymagały kolejnych korekt. Jedno jest pewne, temat emerytur nie zniknie z debaty publicznej i będzie wracał coraz częściej. Na zakończenie warto jeszcze raz podkreślić, że nowe podwyżki emerytur z ZUS to temat, który dotyka ogromnej części społeczeństwa.
Nie chodzi tu tylko o liczby i przepisy, ale o realne życie ludzi, którzy przez lata pracowali i dziś oczekują stabilności. Im więcej świadomości, rozmów i rzetelnych informacji, tym większa szansa, że te zmiany rzeczywiście przyniosą pozytywne efekty. Jeśli ktoś z Twoich bliskich jest emerytem, warto porozmawiać z nim o tych zmianach, zapytać, czy wie o możliwości przeliczenia świadczenia i czy potrzebuje wsparcia. Czasem jedna rozmowa może zrobić ogromną różnicę. A im więcej osób będzie świadomych swoich praw, tym trudniej będzie je ignorować. Nowe podwyżki to nie koniec drogi, ale ważny krok. Krok w stronę większej sprawiedliwości, większego zrozumienia i większego szacunku dla tych, którzy przez całe życie pracowali na wspólne dobro. I właśnie dlatego ten temat zasługuje na uwagę, spokojną analizę i dalszą dyskusję.